Tajemniczy kadr, tajemnicze ujęcie. Moi drodzy, to jest podsumowanie tej drogi, gdyż otrzymałam y, wyniki niestety negatywne. I chciałabym y, powiedzieć parę słów podsumowujących y, te przygotowania, gdyż dla mnie to nie jest koniec, dla mnie jest to y, lekcja, y, że po prostu rzeczy nie przychodzą szybko i że warto pracować nad sobą. Na pewno nie biorę tego do siebie. Po wielu opowieściach i po y, też swoich doświadczeniach z rzeczami y, konkursowymi, kreatywnymi, tutaj wiele rzeczy jest subiektywnych i na pewno nie powinnam mm, swoją wartość przypisywać do wyników y, tego egzaminu. Stąd też po prostu mogę stwierdzić, że jestem z siebie dumna, że próbowałam. I to nie są puste słowa, bo niestety przygotowania do egzaminu y, były jednocześnie mm, zespolone z wieloma bardzo problematycznymi rzeczami u mnie, które były na przykład związane z sesją i próba ogarnięcia tego, tak zorganizowania sobie czasu, żeby pomieścić y, życie, sesję i to było jedną z najtrudniejszych rzeczy, których y, robiłam w życiu pod względem takim organizacyjnym. No, z perspektywy czasu było to dla mnie naprawdę bardzo trudne, choć jakby zdecydowałam się na to świadomie, dlatego też nie byłam taka, wiecie, że o mój Boże, jak mi źle, jak mi niedobrze, przygotowuję się na egzaminy, bo jakby, bitch, jakby nie musiałaś tego robić sama, sobie to zrobiłaś. Jedyne, czego mi szkoda, to hajsu. Because I'm broke as bitch. I'm just like a Cinderella. I am broke.
If you were a Disney princess, who would you be?
Cinderella, cause she broke, homie. She just she represent me, yo. Let me borrow twenty dollars.
I czy czegoś, czegokolwiek innego żałuję? No, żałuję, że, że nie, <laughs> się nie dostałam, of course, ale jakby od siebie nic więcej nie mogłam dać. Nie mam do siebie nic za złe. Jestem zadowolona, że podjęłam się tego, bo wymagało to ode mnie przestawieniu parę rzeczy w głowie. Na pewno pomogły mi w tym moje <laughs> przyjaciółki. Mam szczęście, że mam wokół siebie ludzi, którzy wspierają mnie i są życzliwi wobec mnie. Yy, I to taki po prostu love letter to them. Oczywiście tak, ja jestem osobą, która, która jest świadoma swoich umiejętności, że załóżmy mam talent w tym, w tym, w tym, w tym, w tym. Lecz u mnie problem jest z tym, że ja nie jestem pewna siebie. Stąd też czasem potrzeba jest takiego fajnego zewu z zewnątrz, aby poruszyć mnie do działania. Myślę, że jest to doświadczenie bardzo uniwersalne. Wiem o tym, że wielu ludzi ma podobne doświadczenia, że boryka się z autosabotażem. Chcę coś robić, ale tego nie robię. Boję się porażki, stąd też nie próbuję. I jakby e, takie różne mechanizmy, które u, również u mnie występują. E, natomiast jeżeli chodzi w ogóle, bo miałam się odnieść do procesu nagrywania. Był on dla mnie tak piekielnie trudny i wiem na pewno, że no jest milion nauczek, które wyciągnę z tego całego doświadczenia. Na pewno, żeby dać sobie więcej czasu na przygotowania, bo mm, osiem tygodni nie jest to wiele. Dwa, ty- dwa miesiące naprawdę nie jest to dużo i chodzi też o taką, mm, taki komfort psychiczny dla człowieka, ale też żeby dać czas dla ciała, żeby poniekąd mechanicznie potem już wykonywał jakieś czynności, żeby nabył już takiej pamięci ruchowej, nie? Żeby było to na tyle automatyczne. Stąd też na pewno proces nagrywania byłby łatwiejszy, nie robiłabym powtórek tylu, jak ilu robiłam, nie myliłabym słów, wysłałabym nagranie, z których byłabym zadowolona w pełni, więc no byłam pewna, że zajmie mi to załóżmy maks trzy godziny, a zajęło mi to dosłownie cały dzień i wysłałam nagrania dosłownie kilka minut przed yy, jakby czasem, w którym mogłam wysłać te nagrania, więc gdyby nie to, że ja tutaj nie byłam sama, że tutaj był mój chłopak, to ja bym w ogóle tego nie ogarnęła, bo ja miałam dosłownie chyba z pół godziny na zrenderowanie tych filmików na YouTube'a, wysłanie tych linków do Irka, uzupełnienie tego, zrobienie życiorysu, bo ja dosłownie tego nie, nie zrobiłam wcześniej. I'm dumb. Więc już tak zupełnie podsumowując, naprawdę jestem z siebie mega dumna, że udało mi się przezwyciężyć strach i lęk i żeby po prostu y, wierzyć w siebie, wierzyć, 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 wierzyć i jeszcze raz wierzyć. Y, tym samym nawet nauka do tego testu, który się ostatecznie nie odbył, trochę dało mi do zrozumienia, że ja niekoniecznie interesuję się, załóżmy, teatrem lalek.
czy nawet teatrem dramatycznym, ale że mega kręci mnie teatr muzyczny i żeby się w tym kształcić bardziej. W sensie, żeby oglądać, żeby y, czytać o tym, bo to jest poniekąd połączenie kilku moich zainteresowań, a szczególnie podczas tych przygotowań zdałam sobie sprawę, że ja lepiej się odnajduję w śpiewie i że mega szybko mi to idzie, żeby się nauczyć różnych rzeczy i tak dalej z zakresu śpiewania. I żeby pomyśleć o tym w taki sposób. Żeby po prostu myśleć więcej o tej mojej przyszłości z aktorstwem, ale na pewno, żeby nie porzucać tego, bo mam potencjał, jestem tego pewna i jakby to nie są narcystyczne słowa, tylko po prostu tylko ja bardzo dużo, bardzo dużą część mojego życia przeznaczyłam na brak wiary w siebie, na właśnie niestawianie na siebie, na bardziej wiarę w kogoś innego. I stąd też te słowa pokazują, że totalnie zmieniłam postrzeganie siebie, więc warto jest brać udział w takich rzeczach, nawet żeby sobie poukładać w głowie podejście do siebie, do swojego życia, do swojej przyszłości, do swoich umiejętności i też, żeby nieco wyjść ze swojej strefy komfortu, bo to też jest bardzo ważne. Bo nawet jeżeli ja nie, nie wiem, czy ja ostatecznie chciałabym występować w teatrze, teatrze dramatycznym, to jednak ja myślę, ja myślę, że to też to jest kwestia tego, że ja nie jestem jakby obyta obecnie z, z występowaniem, ale w liceum pamiętam, jak byłam w grupie teatralnej Cień. To była taka mała grupka po prostu przy Domie Kultury. I pamiętam, że wtedy szło mi to bardzo gładko i w sensie gładko po prostu przynajmniej zapamiętywanie tekstu, bo jakby o to też mi chodzi. Więc no, nie wiem, może to też kwestia tego, że ja po prostu yy, potrzebuję trochę więcej czasu, więcej praktyki, żeby też yy, popróbować siebie w różnych tych stylach, typach, tak dalej. I co? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i wszystkiego dobrego. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Oczywiście jedzcie zdrowo, pijcie dużo wody i słuchajcie muzyki dużo. Do następnego filmiku.